Siemanko, siemanko. Z tej strony duet Rogalus i
I Broncjusz. Witamy serdecznie w kolejnym odcineczku.
gry pod tytułem Escape the Backrooms. Zapraszamy. I miłego oglądania? Chyba tak, co nie?
No i dla nas miłego cierpienia.
Ej. Jakaś scena? Ojo. 1, 2, 3. Co? Aha, pokazuje nam, gdzie iść. Prosto musimy iść. Co to jest? Aha. Nie wiem. Zobacz to, nie? A nie, bo tu... Co? Aha, dobra. A nie, czekaj. No ten kod, co jest tam, nie? To musisz tutaj wbić, nie?
Już.
Czemu ja mam piłę?
<laughs> Jak ty tym bijesz tą piłą?
Tu nie działa to, no dobra. Idziemy.
Co?
Co się stało?
Halo?
No, halo. Oj, ja też padłem.
Padłem gdzieś.
Czemu jest loading? Hello? Ślepy zaułek? Aha.
Ja chyba tu już byłem, wiecie co? Nie wiem. Aha. Jesteś? Okej, mamy tutaj takie coś. Musimy 4. No. Te dźwignie nacisnąć. O Boże. Ciekawe, nie? Czekaj, co to jest? Mogę tu wejść? Chyba nie. Albo? Nie. Nie, nie mogę. No dobra. To zrobimy piłą mechaniczną atak. Yeah! Halo? Okej, weszłem. Mamy tu jeden ten, nie? Jeden, jak to się nazywa? Dźwignię. Wypijmy to i zastanówmy się, co dalej robić, nie? I to jest chyba na czas. No, to jest czasówka. Mnie tylko coś martwi, nie? Czemu w ogóle są takie, o, przejścia, nie? Nie mam pojęcia. Albo coś będzie... Będzie nas coś gonić! Goni nas. No i pogoniło nas. Dobra, dobra widzowie. Zaczynamy znów z powrotem. Prędzej zginęliśmy, ale teraz zrobimy to. Zobaczycie.
Wow, ej, patrz, co tu jest. Jaka tam jest normalnie willa, nie? W środku. Patrz. Wow. Jakiś stary dziad nawet tam jest na zdjęciu.
No. O, dźwignia.
Juicy. Juicy. Juicy, juicy, juice.
O nie!
Oho.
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 A, my tu zaczynaliśmy? Nie. Nie, to jest inne pomieszczenie. Bo to jest piła, nie?
Ale tutaj mieliśmy start, bo jest kartka.
Ale ja mam piłę, wiesz?
Gdzie następny?
Gdzieś tu. Tutaj. Tu.
To było niefortunne.
No. To już w sumie nie musimy mieć pił łańcuchowych, wiesz? Dobra, klikam. Dobra, mamy czas. Pójdziesz tam do tego tam, gdzie był ten obrazek z dziadkiem? Bo ja klikłem tutaj przy tej bramie, wiesz? Jak tam? Dobra robota, dawaj do mnie teraz. Oho.
Aha.
To jest ciekawe, nie? Jesteśmy znów w jakimś hotelu?
No chyba na to wygląda. Kod jakiś.
Aha, dobra, musimy patrzeć na te okna.
Jest 4,
Mhm.
1,
Mhm.
5, 3, 1 i 4.
Mhm. Mhm. Ta. Voila.
Dobra.
Voila. O ja cię. Myśmy tam wcześniej byli, nie?
Tak, tak jest. O ja pierdzielę. To tyle? Wow. <laughs> O nie, co tu pisze? Lock the doors behind you. A, dobra. Fajna okolica, taka amerykańska, nie? O ja pierdzielę, uciekaj!
Co?
Chłop mnie z domu wygonił. Z baseballem. Znaczy z crowbarem był. Rozumiesz to? Chłop. A to ty.
Normalnie chłop z baseballem cię pogonił.
No taki ala baseball, nie? Taki crowbar. O nie, muszę sobie ten wziąć.
Ej.
Co? Zamykaj drzwi! Tu masz to! Dobra, zamknąłem, zamknąłem. Czyli to ten chłop, który był w innym domu.
Tak, no.
Chłopie, ale on tupta. Ej, co to jest? Tu chyba musimy iść. Ej, tu jest ten! Nasza organizacja M.E.G. Tu od nich ten jest. Widzisz to?
W tych domach trzeba coś włączyć.
O ja pierdzielę. A których tam masz zaznaczone, których?
Chodź za mną. Idziemy do pierwszego.
Dobra.
Idzie za tobą, idzie za tobą.
No i w dupę! A! Ratunku! Ale jak on mnie uderzył?
Oho. <laughs> Psycha ci siadła?
Tak, no.
No niech mnie kule biją, nie? Dobra, robię to.
Gdzie jest komputerek?
No nie, no w ostatnim momencie przyszedł ten, nie?
No ma auto namierzanie na mnie, kurde, ten...
Ej.
Wyryry.
Uważaj, jak będziesz przy oknach, nie? On przez okno może cię zabić, wiesz?
A. Przywalił przez okno łomem?
Mhm.
Dobra. Robię to.
Ja nawet nie wiem, gdzie w tym domu, co ja idę, jest ten komputerek. Komputer, gdzie jest? Chyba tam. Ale kurde.
No i nie zrobiłem. No i ja cię kręcę, nie zrobiłem tego.
A gdzie ty jesteś? W którym ty jesteś domu?
No tym pierwszym.
Ale on już jest zrobiony.
Nie, ty to musisz zrobić.
Jest już zielone na tym zaświecone.
Tak?
Mhm.
Aha, to nie wiedziałem. Aj, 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 aj.
Ja cię sunę. No on tu jest, on tu jest. A. Idź se stąd, ziomuś. Kto cię tu prosił? Wynocha, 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 wynocha. Ciekawe, gdzie jest ten komputer u mnie. O, w tym domku, co ja go mam przeszukać. Na pewno na parterze go nie ma. Ty golas.
Ej, czemu ja w tym domku mam exit?
Nie wiem.
Wejść mam tam?
Może nie. No chyba, że chcesz. Czemu on stoi w jednym miejscu, ten chłop? O co tu chodzi? <laughs> Więc nie da się tego zrobić. A zanim on się ruszy, to mnie smilery dojadą, nie? To jest najgorsze.
Mam komputer.
Za mało jest tej wody migdałowej. Ale dobra, ty już masz, to git.
Mhm.
To zostanie tylko jeden.
Dobra, kolejny komputer zrobiony. I teraz mogę iść tam, gdzie ty byłeś. Albo się zabić mogę.
Starczy ci wody migdałowej?
No, mam pełne sanity.
No ja na przykład nie miałem, nie? I mnie dojechał.
Ja nie wyjdę z domu, bo chłop tutaj stoi przy drzwiach, wiesz? <laughs> Widzisz to?
To daj mu się ubić.
No. On ma za wielki zasięg.
Ah.
Dobra, zrobione, możemy iść tam. No i dupa. Ma mnie.
<laughs> Widziałem, jak wszedł za tobą. <laughs> Restricted area. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. O nie. <laughs> Teraz mamy jego broń.
Knowing how to deal with emergencies can greatly reduce the risk of an accidental contamination event. Whenever you enter the laboratory, be sure to locate the emergency safety shower, as it may have been moved to a different area. In the event of an accidental contamination, instruct the affected person to stand in the middle of the emergency platform on top of the footprints. The platform should automatically close to ensure everyone's safety. Next, make sure the filtering unit contains 4 full bottles of concentrate. If some of the bottles are only partially filled or missing, place a new bottle in its spot. You'll know that the unit is ready when all 4 lights are green. Now you can push the emergency shower forward until it's locked in place and can't be moved anymore. At At this point, you can rotate the handle on the shower to activate it. The platform should remain closed and will automatically open up when the process is complete. Manually opening the platform can cause harm to the affected person or others in the laboratory. Please maintain the equipment and replace all the materials before leaving.
Okej.
Także ten. Aha. Patrzcie, coś bardzo złego stało w tej placówce.
No wyszli.
Nie jest ten sam, co nas gonił tam? <laughs> Ale patrz, jakie ma stópki.
On tu chodzi. Chyba.
Mam jeden koncentrat.
Znalazłem przed chwilą ten koncentrat. Poszedł do prawej strony. Na wprost prawej, nie? Musisz to mieć... Tak jest. W pierwszej łapce, nie? Żeby to dać, nie?
Tak jest. Aha.
No cóż, zabił mnie i od początku nie szukamy tego. Mamy już 2 na 4, nie?
No. To dostaliśmy niezłego łupnia. <laughs> Mam trzeci.
I jest czwarty.
On jest przy bazie naszej, wiesz? On wszedł tam właśnie.
Do bazy?
No. No, no jak?
Nie, on tam jest, dosłownie w bazie.
No jest. <laughs> I teraz trzeba go tutaj sprowadzić, nie?
Muszę coś nacisnąć, żeby go...
Nie, ty musisz do niego tu podejść. Pod niego, wiesz? Musisz go tu zlurować. To jest ten problem, nie? Goni cię dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, mamy go. I teraz musisz to zaprowadzić, musisz do niego ten dać, to nie? On płacze. Ej. On płacze. <laughs> What? Kartę wziąłeś?
Tak. A patrz, no trzeba było karty, widzisz?
Dobra. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Widzimy się następnym razem. Cześć wam.
Bye!